Zimowy kemping w Norwegii na Lofotach.
Hej, nazywamy się Piotrek i Marzena i pięć lat temu przeprowadziliśmy się na stałe do Norwegii. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku kupiliśmy vana i własnoręcznie zbudowaliśmy kampera, którym w wakacje wyruszyliśmy w dwutygodniową podróż z południa kraju na Lofoty. Rok później, w czerwcu, przeprowadziliśmy się na stałe do kampera i wyruszyliśmy ponownie na Lofoty, skąd zaczęliśmy zwiedzać Norwegię z północy na południe. Po ponad pięciu miesiącach w drodze zadokowaliśmy w listopadzie na Lofotach, by doświadczyć nocy polarnej i zapolować na zorze. W lutym ponownie wyruszyliśmy w trasę, tym razem by zobaczyć północ Norwegii w zimowej odsłonie. Cześć, jest początek lutego. My zaczynamy zwiedzać kamperem Lofoty, a później Senię. Orzeł tu lata. A my zaczynamy nową serię podróży zimowych po Norwegii. Zmiana auta. I miejsce pierwszy rzęd. Właśnie a po to dwa samochody tutaj możemy w zimie parkować gdzie chcemy. Mówię, że chciałem wjechać w miejsce, gdzie spaliśmy w lecie. Okazało się, że jest bardzo zasypany śniegiem. Stwierdziłem, że wjadę z rozpędu i pokażę wam, jak się w takich sytuacjach wykopać przednio-napędowym kamperem w parę minut. Także do dzieła.
Niektórzy pracują, niektórzy chillują. Okej. Tyle śniegu. Tyle śniegu było. Terenówka odjeżdża, a my czekamy na ratunek.
Wyjazd, podejście pierwsze.
Podejście pierwsze udane. Ja biorę łopatę i zmierzam do terenówki. Piotrek wyjechał w drugą stronę, żeby znaleźć miejsce, gdzie może zawrócić i dojechać do mnie. Także zaraz się pewnie widzimy. Moje auto już jest tutaj. Także jestem i czekam na niego.
Dzisiaj powiem Wam troszeczkę o zimowym kempingu w Norwegii, jak to tutaj wygląda. Od trzech tygodni jesteśmy w zimowej podróży kamperem po Lofotach i musieliśmy troszeczkę się przygotować na tą podróż, ponieważ wakacje tegoroczne i zeszłoroczne, czyli dwa dziewiętnaście, dwa dwadzieścia, niestety, ale mieliśmy tylko czterdziestolitrowy zbiornik na wodę czystą. Okazało się, że jest to stanowczo za mało. Wody starczało nam na dwa, maksymalnie trzy dni.
i wymieniliśmy ten zbiornik na zbiornik siedemdziesięciolitrowy. Mam jeszcze dwa baniaczki dwudziestolitrowe, takie zapasowe i wlew wody już z zewnątrz auta. Dlatego w tej chwili, tak prosto licząc, mamy sto dziesięć litrów wody czystej i umożliwia nam to jak najrzadsze odwiedzanie kempingów, co jest ogromnym plusem, ponieważ przez sytuację, jaka zdarzyła się w zeszłym roku na świecie, większość kempingów na Lofotach zdecydowała się na zimę nie otwierać się i w związku z tym nie ma też za dużo miejsc na samych Lofotach, gdzie można by było wziąć prysznic, gdzie można by było zrzucić wodę szarą, czy wodę z toalety oraz gdzie można by było uzupełnić wodę czystą po prostu. Dlatego większość też y, czasu chcieliśmy nie martwić się o to, gdzie zaparkować, czy starczy nam wody, czy będziemy musieli coś kombinować. Y, I jak na razie udaje się, jednak od czasu do czasu y, przez te trzy tygodnie parę razy spędziliśmy czas na kempingu, bardzo fajnym tutaj zaprzyjaźnionym na Lofotach, gdzie mogliśmy sobie spokojnie zrobić serwis kampera i dodatkowo gdzie mieliśmy możliwość przetestowania ogrzewania elektrycznego i to nie jest jakieś super skomplikowane ogrzewanie elektryczne, po prostu kupiliśmy grzejnik olejowy, taki zwykły domowy olejowy grzejnik tysiąc pięćset watów, ponieważ planujemy przenieść się na Senię na trzy miesiące na stałe na kemping i stamtąd jeździć po całej Senii już drugim samochodem, mając zaparkowanego kampera na stałe. Dlatego chcieliśmy mieć ogrzewanie, które nie będzie nam zużywać paliwa z baku przez taki długo, długi okres i które byłoby jednocześnie w stu procentach ciche, ponieważ e-Bezpresier, nagrzewając się z, z dużo mniejszej temperatury, pracuje na pełnych obrotach i go troszeczkę słychać. Natomiast kiedy już ta temperatura w wanie osiągnie te dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni, na tyle na ile ją ustawimy, to ogrzewanie zwalnia na najniższe obroty, pracuje bardzo cicho. Nie wiem, czy w tej chwili słyszycie, ale słychać właśnie bardzo delikatnie szum wiatraka, a w środku mamy w tej chwili dziewiętnaście i pół stopnia. My możemy sobie pozwolić na szczęście na to, żeby nawet stojąc tydzień, dwa tygodnie na dziko, nie jeżdżąc nigdzie samochodem, nie zejść poniżej dwunastu voltów, ponieważ ja chciałem mieć taką instalację, chciałem przetestować maksymalne możliwości elektroniki w kamperze, tego co można zbudować, ponieważ po prostu chciałem mieć ultra niezależny samochód. I jak na razie, mówię, cały czas w tej chwili jesteśmy trzeci dzień na dziko, mamy dwanaście sześćdziesiąt sześć volta, Nie ładowaliśmy się od trzech dni nigdzie. Panele fotowoltaiczne na dachu są pokryte w zasadzie większość czasu śniegiem i ładujemy się tylko i wyłącznie podczas jazdy, więc energii mamy tylko tyle, ile doładujemy jeżdżąc i tyle, ile mamy w naszych bateriach. Pomimo tego ta duża instalacja elektryczna i ogromne baterie pozwalają nam na to, żeby codziennie używać ekspresu do kawy, który ma tysiąc pięćset watów i strasznie tą energię zużywa. Tak samo używamy sobie codziennie tostera, żeby zrobić tosty. Używamy dwóch laptopów, monitora, głośnika Bluetooth, pompy wody, oświetlenia i tak dalej. I, i w ogóle nie odczuwamy w tej chwili utraty energii, tak? Gdzie jeszcze do tego dochodzi ładowanie telefonów, powerbanków, drona z czterema bateriami, aparatu, więc troszeczkę tych, tych watów pobieramy, ale mimo wszystko po prostu no, sam alternator samochodu, który ma sto dwadzieścia amper, doładowuje nam dosyć mocno te akumulatory. Dzień w dzień, nawet jeśli będziemy jechać tylko pół godziny, to dużo tej energii dostajemy z silnika samochodu. No a poza tym mamy baterię o pojemności czterysta amperogodzin i to jest bardzo dużo na takie warunki. Pozdrawiam.